Zacznijmy od wprowadzania tekstu na stronę. Aby wprowadzić tekst na naszą stronę, możemy wpisać po prostu tekst już w samym body i to jak najbardziej zadziała, nie? Jeżeli tutaj wpiszemy przykładowy tekst na naszą stronę, o, zapiszemy, to jak najbardziej on wyświetli się, e, poprawnie w przeglądarce. Natomiast zazwyczaj taki tekst będziemy jeszcze opakowywać w przeznaczony do tego znacznik, czyli znacznik P od paragraf. Czyli jest to taki jakby paragraf, taki po prostu blok tekstowy. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Czyli tutaj mamy tag otwierający, zamykający i jako zawartość tego paragrafu umieszczamy jakiś tekst. No i jak widzisz, tutaj prawie nic się nie zmieniło. Ten tekst wyświetla się tak samo na naszej stronie internetowej. No i tak samo jak wcześniej możemy tutaj też, e, dodawać jakieś kolejne, e, tagi. Na przykład jeżeli chcemy pogrubić ten tekst, to dodamy sobie tutaj wewnątrz strong i po zapisaniu ten tekst będzie już pogrubiony. Oprócz tego, jeżeli chodzi o tekst, to mamy jeszcze coś takiego, co nazywamy nagłówki od H jeden do H sześć. Czyli nagłówek H jeden jest to nagłówek pierwszego stopnia, który ma tak jakby największą wartość na naszej stronie internetowej. I co ważne, taki nagłówek H jeden powinien być tylko jeden na całej naszej jednej stronie. Czyli jeżeli zrobimy coś takiego, nagłówek na przykład drugi i oba będą H jeden, to to jak najbardziej zadziała, ale to już jest taki błąd, e, semantyczny, no i to nie jest dobra praktyka. Czyli taki nagłówek H jeden powinien być tylko jeden. No i następnie mamy nagłówek H dwa, H trzy, H cztery, H pięć i H sześć. Także ja sobie teraz to uzupełnię. H dwa, H trzy, H cztery, H pięć i H sześć. I jeżeli teraz zapiszę, to tak wyświetlają się nasze nagłówki, czyli to jest nagłówek pierwszego stopnia, czyli najważniejszy, i później każdy kolejny nagłówek już jest coraz mniej ważny. No i najważniejsze, żeby taki nagłówek był tylko jeden. Nagłówek stopnia drugiego już może być, e, kilkukrotnie na naszej stronie i tak samo H trzy może być już więcej razy, cztery, H cztery tak samo może być dużo razy, tak samo H pięć i H sześć, tylko ważne, żeby H jeden był tylko jeden raz. No i jeżeli oznaczymy jakąś zawartość, mm, tymi znacznikami nagłówka, to od razu, jak widzisz, one już trochę inaczej wyglądają, już domyślnie jakieś style są tutaj, mm, tak jakby nadane. Czyli możesz zauważyć, że mimo tego, że ten znacznik strong jest tylko dla tego tekstu, to wszystkie nagłówki domyślnie też są już pogrubione, co możesz tutaj zauważyć.
Ok, kolejna praktyka, o której e, warto pamiętać, to jeżeli chciałbyś wprowadzić jakiś losowy tekst na swoją stronę, tak aby zobaczyć, jak to się będzie wyświetlało na stronie internetowej, to możesz napisać na przykład lorem i x i tutaj dowolna liczba, na przykład sześćdziesiąt i otrzymasz sześćdziesiąt losowych wyrazów. Tak? I tak jak sobie to zapiszesz, to to jest już tutaj wyświetlane. Czyli jak będziesz później tworzył na przykład jakąś stronę internetową, na którą nie będziesz miał jeszcze tekstów, to możesz sobie tam takie losowe teksty łatwo wyświetlić. Jeżeli sobie na przykład dasz lorem razy dwieście, no to zauważ, że tego tekstu już później będzie bardzo dużo. No i dzięki temu będziesz sobie później mógł testować swoją stronę internetową, nawet gdy nie dostaniesz jeszcze na nią żadnych tekstów.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.